Dzisiaj Imperializm Polski, tylko coś innego, bo na mapie mamy tu 18 punkt, 19 punktów, ale jest tu takie jeden dodatkowy na naszej mapie i obok tego. Jeśli się to trafi, opowiem Wam, o co z tym chodzi, a my lećmy do pierwszego pojedynku, a kto będzie atakował, zadecyduje moje koło fortuny. Nasze koło także ma minusy z tymi wszystkimi miastami i klubami, więc jakiś minus się trafi, czy dodatek, usuwamy go od razu, a my już losujemy pierwszy raz. Minus jedna bramka, co to oznacza? W jednym meczu klub, który na przykład strzeli 3-2 albo 1-0, odejmuje się mu jedna bramka, albo jakby było 2-2, to jest minus jedna bramka albo karny, zależy w jakim wyjątku, a my zobaczmy teraz, kto to trafi. A trafia to Korona Kielce, więc w następnym meczu, jeśli się trafi, będzie miała minus jedną bramkę. A my lecimy do pierwszego losowania klubu, który zawalczy. A miasto, które trafi oto pierwszą bitwę, zostanie też Korona Kielce, więc czy pożegna się, to zaraz zobaczymy. To koło zadecyduje, w którą stronę zaatakuje Korona Kielce, która ma minus jedną bramkę, przypominam. A trafi się południowy zachód. Zaraz zobaczymy, co to jest na naszej mapie. Nie dość, że przed chwilą miała minus jedną bramkę, teraz będzie miała plus jedną bramkę i przejmuje taką małą prowincję, ale przejmuje i ta plus jedna bramka trafia na jej konto, więc teraz ani minusa, ani plusa nie ma, a my lećmy do kolejnego losowania. Jeszcze Korona Kielce przejmuje ten teren i jest teraz tu jej zdjęcie i teraz dopiero możemy losować. Kolejne miasto, które będzie i klub, to Pogoń Szczecin. A z kim się zmierzy, to zaraz wylosuję nam kierunek. Może zawalczyć, ale też może dostać bramki. A nie chciałam, żeby tak szybko były te bramki dodatkowe i bo tylko to się może trafić, a my wylosujemy, w jaki kierunek zaatakuje. Kierunek, który się trafi, to południowy wschód. Zobaczmy, co to będzie na mapie. Prosty atak na Widzew Łódź, więc będzie pierwszy pojedynek w ciągu kilku już losowań, a my zobaczmy, kto wygra. Pogoń Szczecin przegrywa z Widzewem Łódź w karnych 5-4.
Nasza mapa i tylko widzę Łódź troszkę inaczej wygląda, ale tak to wszystko normalnie. A my lecimy losować kolejny pojedynek albo i dodatek. O fortuny zadecyduje, kto zostanie wybrany. A wybrany zostanie Radomiak Radom. Zobaczmy, w jaki kierunek zaatakuje. A wątpię, żeby miał jakiś bonus. Radomiak Radom zaatakuje w kierunek, okej, w zachód. No to zaraz zobaczymy, co to jest. I to jest prosty atak na Lech Poznań, więc Radomiak Radom może się teraz pożegnać. A my zobaczmy wynik tego meczu. Dwóch dla naszego Lecha Poznania. Było proste chyba, kto wygra, ale mógł tu coś Lech Poznań zepsuć. Tak samo jak w poprzednim meczu Pogoń Szczecin. A zaraz zobaczymy, jak to wygląda na mapie. I widzę Łódź wraz z Lechem Poznań są obok siebie z Legią Warszawą, więc tutaj takie trzy mocne kluby na razie, a my lecimy do kolejnego losowania, w jakich klubach, który klub z którym klubem się zmierzy. A wylosuje się Lech Poznań po raz drugi. Zobaczymy, w jakim kierunku zaatakuje. Oby to nie była północ, będzie walka pomiędzy dwoma klubami, które wygrały. Kierunek, który się trafi, to południowy wschód. Zaraz zobaczymy, na kogo pójdzie Lech Poznań. Wygrywa z Rakowem 3-1. No zdziwienie, myślałem, że tak szybko faworyci nie odpadną, więc on już nie trafi do wielkiego imperializmu, który nadal musi znaleźć kilkadziesiąt składów. A wy zaraz zobaczycie, jak to wygląda teraz na mapie. Tereny o prawie połowę, a my teraz wylosujemy, kto będzie atakował lub zdobędzie dodatkowe tereny. Kolejny będzie atakował Zagłębie Lublin, ale gdzie zaatakuje? Zaraz zobaczymy. Zaatakuje w południowy wschód, więc zaraz zobaczmy, co to jest za miejsce. Częstochowy, już drugi, ciekawy, czy znowu przegra ze Stalą Mielec, tak jak było z Lechem, gdzie mógł atakować to jeszcze tylko po bonus. No, same dwa bonusy, a my lecimy już do pojedynku. Rakowa, więc Raków nie zepsuł swojej gry i dalej będzie żył. Na razie najdłużej po pojedynkach, bo wytrzymał aż dwa. Się powiększa swoimi terenami, jest na razie największy, większy od Legii Warszawy. A tutaj te takie małe miasta będą chyba za niedługo z nim walczyły.
Więc przejdźmy do kolejnego losowania. Zaraz koło naszej fortuny zadecyduje, który klub będzie kolejny atakował, a jednak to będzie minus jedna bramka, więc zaraz zobaczymy, który z tych klubów dostanie minus jedną bramkę. A minus jedną bramkę dostanie Legia Warszawa, nie dość, że nie gra, ma osłabienie. Zaraz będziemy drugi raz losować. Minus jeden nam odpadł, a my teraz wylosujmy, który klub dostanie albo minus, albo plus. I będzie grała Legia Warszawa, która dostała przed chwilą minus. Zaraz zobaczmy, który z tych... A ciekawe, jaką miała szansę, ale teraz zobaczmy, w którym kierunku zaatakuje. Kierunek, który zaatakuje, to... Zaraz się dowiemy, południowy wschód i miała południowy wschód i miała 6 szans, żeby trafić północny wschód, nie południowy. I zaraz zobaczmy, na kogo pójdzie. To jest atak na Jagiellonię i jeśli ktoś będzie miał minus albo plus, to tutaj sobie zaznaczam minus jedną bramkę, czyli jeśli by było takie 1-0, będzie drugi mecz. A my zobaczmy, który z tych klubów 2-0. Jeśli by było 1-0, to by był dodatkowy mecz, a jest 1-0, ponieważ Legia, przypominam, że miała minus jedną bramkę. A my zobaczymy się przy kolejnym losowaniu i przy zmianie terenów. Aż o połowę i jest teraz według mnie dwa razy większa i tutaj mamy już takie trzy kluby, czyli Legia, Raków Częstochowa i Widzew Łódź. I dawno się coś bonus nie trafił, bo pierwszy bonus miała Korona Kielce, więc Cracovia teraz ma większy atak na nią, a my przejdźmy do kolejnego losowania. 12 klubów zostało, a z tych 12 klubów zostanie jeszcze tylko jeden, więc jeszcze 11 pojedynków nas czeka. A kolejnym klubem będzie Puszcza Niepołomice, które zaraz zobaczymy, w jaki kierunek zaatakuje. Puszcza Niepołomice zaatakuje, zobaczymy zaraz, w który kierunek, a to będzie północny wschód, więc chyba to będzie pojedynek z Legią. Zobaczyła, jak Legia tutaj się powiększyła i ona chce to zniszczyć, żeby taki dobry klub żeby taki klub dobry nie wygrał. A my zaraz się zobaczymy w tym pojedynku. Chciała, tak rozwaliła Legię i Legia już nie będzie groźnym zagrożeniem. I chyba pierwsze takie mocne, ale to mocne zepsucie, rozwalenie klubu przez Puszczę, tak jak ostatnio było z Lechem, ale to był Raków, to jest całkowicie inny klub i troszkę lepszy. A my lećmy do zobaczenia, jak się prezentują wszystkie tereny. Coś czuję, że każdy ma wyrównane szanse. A Puszcza Niepołomice coś się tak powiększyła, no ale jeszcze nie wiadomo, czy wygra. Na razie takie najmniejsze to są te Śląski, województwo małopolskie wraz z województwem. No, jak miałam pamięć do województw.
No, dobra, już nie mówmy tych województw, bo teraz myśleć nie trzeba, teraz trzeba losować. 11 zespołów, coś czuję, że za niedługo będzie top 10. A klubem, który się trafi, to po raz drugi Widzew Łódź. Czy ono też straci swoje tereny? Zaraz zobaczymy. Kierunek, który Widzew Łódź zaatakuje, to będzie wschód. Więc coś czuję, że to będzie pojedynek. Zaraz zobaczymy. To chyba atak na Puszczę Niepołomice. Musiałby być północny wschód, żeby była Lechia Gdańsk. A teraz lećmy do kolejnego takiego ciekawego pojedynku. To 2-2 i 2-0 w karnych dla Widzewu Łódź. Więc Puszcza Niepołomice, tak jak myśleliśmy, nie wygra tego imperializmu, tylko miała farta z tą Legią. Zaraz zobaczymy się, jak wyglądają teraźniejsze tereny. Dziesiątka i jak Widzew zaczynał, tak skończył do finałowej dziesiątki. I teraz wylosujemy, kto zacznie w finałowej dziesiątce i kto pierwszy odpadnie, ale najpierw przedstawię, kto przeszedł. Ale znajduje się Cracovia, GKS Katowice, Górnik Zabrze, Korona Kielce, Lechia Gdańsk, Motor Lublin, Piast Gliwice, Raków Częstochowa, Stal Mielec, Śląsk Wrocław, Widzew Łódź. Kluby już znacie, które przeszły, a zobaczmy, kto wystartuje jako pierwszy w finałowej dziesiątce. Lechia Gdańsk, która albo zdobędzie bonus, albo zaatakuje Widzew, a zaraz zobaczymy, co zdobędzie. To zaatakuje, a my kręćmy kołem. Jakby gdyby to była północ i to jest północny zachód. Więc zaraz zobaczymy, czy to nie będzie pojedynek. Byłby to dodatkowe bramki, ale tak, niestety zostanie wybrany pojedynek z Widzewem Łódź. Po raz trzeci, ale z tego, co mi się wydaje, w jednym imperializmie było tak, tylko nie wiem, czy w Bundesligi, czy w tym, czy w Euro, to było tak, że 3 pojedynki to było maksymalna ilość wygranych. Ale Lechia Gdańsk chciała bonus, ale go nie dostanie, tylko przegra. Chyba faworyta całych rozgrywek, ale to się zaraz okaże, bo mamy dwóch faworytów. Bo tutaj te 2, 4, 6, 8, 2, 4, 6, 8, 10, to nie umiem liczyć. Wiem o tym, zostanie i zobaczymy, który z nich wygra, ale coś tu czuję, że ten mniejszy już ma mniejsze szanse. I mój błąd, dopiero teraz jest dziesiątka, a my lećmy, kto będzie walczył w kolejnym pojedynku. Czy to będzie plus jedna bramka? To będzie Korona Kielce, a zaraz zobaczymy, z kim zawalczy. Albo czy dostanie drugi bonus. A my zakręcimy naszym kołem i to będzie Północny zachód. Kuję na Piast i patrzę z głównego miejsca, czyli z tego, bo za granicą już jest dodatkowa prowincja, tak zwana dodatkowa i to jest osobna prowincja, tak jakby to była osobna wyspa, więc to jest na Piast Gliwice. Gra po raz pierwszy, a wygrywa Korona Kielce, która w pierwszym razie jak gra dostała tylko bonus, a teraz dostaje jeszcze dodatkowe tereny, tak jak wcześniej. A ją uratował Czyżycki i Dalmau. Bo nasz Dalmau, który strzelił dwie bramki, i George Felix, który strzelił w Piaście Gliwice. A my zaraz zobaczymy, jak się prezentuje nasza mapa. Korona Kielce zagrała swój pierwszy pojedynek i to jest jej pierwszy pojedynek wygrany. A my lećmy do kolejnego losowania i faworyci już teraz nie grają. Już są to nasze ostatnie losowania w tym filmie. A teraz GKS Katowice, które mogą zaatakować na przykład Raków. A my zaraz zobaczmy, w jaki kierunek zaatakują. Bonus GKS Katowice też może zdobyć, ale zobaczymy, czy pójdzie na południe. To będzie wschód. Walka z Górnikiem Zabrze, więc już takie pojedynki już bezpowtarzalne. A my zaraz zobaczymy wynik. Wynik A wygrywa GKS Katowice 2-1, czyli osoba atakująca wygrała, nie obroniąca. Rozrosło, a zostało 8 klubów i na razie każdy prawie graniczy z tymi albo z Widzewem, albo z Rakowem, Częstochową, poza Motorem Lublinem, który się tak schował koło Korony i koło Stal Mielca. A my przejdźmy do kolejnego losowania.